Cześć, właśnie słuchasz audycji P A P M Podcast. Zanim zacznę, chcę Ci serdecznie podziękować za to, że jesteś z P A P M Podcast już rok. Tak, słuchasz tego podcastu od roku. Dziękuję Ci za Twoją uwagę i życzę udanego słuchania audycji P A P M Podcast. Cześć, ja jestem Krzysiek. Dzisiaj zamiast opinii społecznej zapraszam Was na audycję przed urodzinami P A P M Podcast. Zapraszam. P A P M Podcast, tak jak P A P M Channel, będzie świętować urodziny ósmego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pojawił się wtedy odcinek Stanów, który był emitowany w ramach wspólnej serii kanału P A P M jeden i podcastu P A P M jeden, wcześniej P A P M trzy. Odcinek o Colorado jest uznawany za pierwszy oficjalny film P A P M Podcast, mimo tego, że czwartego września pod znakiem powstającego P A P M Podcast zostały uploadowane z podcastu P A P M dwa audycje o animacji Model Citizen i filmie Sully. Możecie sami sprawdzić, dzisiaj dopiero to zauważyłem. Chciałbym wam przedstawić plan na świętowanie urodzin P A P M Podcast. Prawdopodobnie serie w przyszłym tygodniu będą normalnie. Wcześniej nagrana audycja długa pojawi się ósmego września, urodzinowa. W najbliższym czasie pojawi się podcastowa reklama P A P M Podcast, tak jak tydzień temu P A P M Channel wypuściło swoją reklamę. Być może pojawią się jakieś dodatkowe materiały z okazji urodzin P A P M Podcast. To jest w planie. Jak to wyjdzie? Mam nadzieję, że wyjdzie. Nie zabieram wam czasu i zapraszam na luźny monolog. Do widzenia na przyszłotygodniowych audycjach P A P M Podcast. Dziękuję wam za uwagę. Jutro, wiem, kolejne opóźnienie, pojawi się luźny monolog. Ja jestem Krzysiek, a to była dzisiejsza specjalna audycja z serii, nie serii, tylko taka zwykła audycja przed urodzinami P A P M Podcast. Na razie. Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty trzeci.